pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start. sto prostój. Długi dwa prawy, siedemdziesiąt. Długi sześć prawy zacisk przez szczyt. Długi trzy lewy zacisk. siedemdziesiąt. pięć lewy. Do długi sześć prawy zacisk do trzy. I sześć lewy, pięćdziesiąt. Do długi sześć lewy, trzymaj wewnętrznej, siedemdziesiąt prostój. pięć lewy, pięćdziesiąt. Ostrożnie lewy i skręt dwa prawy, słup po wewnętrznej i cztery lewy. pięćdziesiąt, sześć prawy i lewy, pięćdziesiąt prostój. sześć lewy i długi cztery prawy. Do sześć prawy i sześć lewy i sześć prawy, nie ciąć. I trzy lewy, wąsko. sześć prawy, trzydzieści, sześć lewy, pięćdziesiąt prostój. trzy lewy otwarty długi. Do sześć lewy przez szczyt, siedemdziesiąt. Skręt trzy prawy przez most. trzydzieści. Długi sześć prawy zacisk do pięć. Do dwa lewy nie ciąć. I pięć prawy, siedemdziesiąt. Długi pięć lewy i sześć prawy. I sześć lewy i długi sześć prawy. Do długi sześć lewy zacisk do trzy. Do sześć prawy, pięćdziesiąt. sześć prawy i pięć lewy wąsko, siedemdziesiąt prostój. pięć lewy i długi cztery prawy. Do długi trzy lewy. I trzy prawy wąsko i dwa prawy. I sześć lewy i długi pięć prawy. I cztery prawy i długi pięć lewy zacisk do trzy. Do ostrożnie jeden prawy i dwa lewy. I cztery prawy otwarty długi. Do pięć prawy, trzydzieści prostój, trzy lewy wąsko nie ciąć. trzydzieści prostój, sześć lewy, do trzy lewy ciąć. I trzy lewy ciąć i sześć lewy nie ciąć. Do sześć prawy głęboko ciąć, sto prostój. pięć lewy i trzy prawy otwarty i zacisk. Do długi pięć lewy zacisk do trzy.
trzydzieści, sześć lewy przez metę i cztery lewy do sto. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start. pięćdziesiąt, sześć prawy przez szczyt i sześć lewy. Szczyt prostój i długi cztery prawy. Do długi sześć lewy zacisk do pięć. Do długi pięć prawy zacisk do cztery przez szczyt i sześć lewy i ostrożnie sześć prawy przez szczyt i trzy lewy. I sześć prawy przez szczyt i pięć prawy przez szczyt. I długi sześć prawy. Do lewy i skręt sześć prawy, asfalt sto. Długi sześć lewy i skręt sześć prawy przez niewidoczny szczyt na szuter. Do pięć lewy, trzydzieści. sześć prawy przez szczyt i pięć prawy przez szczyt. Do ostrożnie sześć lewy przez hopę. Trzymaj lewej i trzy prawy, trzydzieści. cztery prawy przez dziurę. Szczyt prostój, trzydzieści prostój. cztery lewy przez szczyt. I długi sześć prawy i sześć lewy przez szczyt, trzydzieści. sześć lewy i skręt cztery lewy. trzydzieści. sześć prawy przez szczyt i sześć lewy przez hopę. Trzymaj lewej. Do długi sześć prawy przez szczyt.
trzydzieści. I długi sześć lewy przez szczyt. Do sześć prawy i szczyt. I długi cztery lewy przez szczyt otwarty. Do pięć prawy przez szczyt. Do cztery lewy i prawy. I skręt trzy lewy. Do lewy i długi pięć prawy. Do sześć lewy przez szczyt. pięćdziesiąt prostój. sześć lewy przez hopę. I ostrożnie szczyt i trzy lewy. I długi cztery prawy. trzydzieści. sześć prawy i sześć lewy przez szczyt. osiemdziesiąt. sześć prawy przez szczyt i pięć lewy przez szczyt. pięćdziesiąt. sześć lewy przez hopę i długi cztery prawy. Do sześć prawy przez szczyt i siodło. I sześć lewy przez szczyt. trzydzieści. Długi pięć lewy zacisk do cztery. Do długi sześć prawy zacisk do trzy. I szczyt prostój i szczyt. trzydzieści prostój, skręt cztery lewy. I sześć prawy przez szczyt. I sześć lewy przez szczyt i siodło. I długi cztery prawy zacisk. trzydzieści. Długi sześć prawy przez szczyt. sześć lewy przez metę. pięćdziesiąt. Do stopu.